Rowerzystów we Wrocławiu mamy coraz więcej i jak widać w różnym wieku. I to bardzo dobrze. Miejmy nadzieję, że będzie im się jeździć po mieście coraz lepiej. Zapraszam Państwa na kolejny odcinek telewizyjnego magazynu komunikacyjnego. Serdecznie zapraszam. Rower w mieście to dobra rzecz. Dzięki wrocławskiemu rowerowi miejskiemu jeździć po mieście można szybko i co najważniejsze za darmo.
System wrocławskiego roweru miejskiego jest tak zaplanowany, że możemy praktycznie przez cały dzień podróżować bezpłatnie. Możemy sobie taką podróż zaplanować dużo wcześniej, zobaczyć, gdzie są stacje i przemieszczać się z punktu od A do B, mieszcząc się w 20 pierwszych minutach naszej podróży, bo te pierwsze 20 minut jest dla użytkowników bezpłatne.
Takich możliwości szybkiego podróżowania po Wrocławiu będzie więcej, gdy więcej będzie tras rowerowych.
Aktualnie system tras rowerowych we Wrocławiu liczy blisko 200 km długości. Składają się na niego zarówno wydzielone drogi dla rowerów, ciągi pieszo-rowerowe, pasy na ulicach, kontrapasy. Nie wchodzi w tą liczbę długość ulic w strefach ruchu uspokojonego, które też wchodzą w skład systemu tras rowerowych, więc tych ulic byłoby prawdopodobnie jeszcze więcej. W ostatnich latach przede wszystkim inwestujemy w zabiegi organizacji ruchu. To jest właśnie wyznaczanie pasów ruchu dla rowerów, które przez rowerzystów są wskazywane jako to rozwiązanie często najlepsze, najtańsze i najbardziej funkcjonalne. Zasadniczy problem, z którym jeszcze musimy się zmierzyć i który przed nami stoi, to połączenie tego systemu w spójną całość. Dzisiaj trasy rowerowe nie tworzą szkieletu północ-południe ani wschód-zachód i to jest główna bolączka wrocławskich rowerzystów. Myślę, około 100-150 km by się przydało, choć kluczowych pozostaje kilkanaście kilometrów, szczególnie w obszarze Śródmieścia i ścisłego centrum, tak aby ten system połączyć w spójną całość.
Wrocławski rower miejski się sprawdził, najlepiej świadczą o tym statystyki.
Dziś w systemie wrocławskiego roweru miejskiego zarejestrowanych jest ponad 37 tysięcy użytkowników. Ci użytkownicy korzystają z 32 stacji, które są zlokalizowane na terenie całego Wrocławia i w ramach całego systemu wrocławskiego roweru miejskiego obecnie jest dostępnych około 200 rowerów. Działamy już drugi sezon we Wrocławiu i od samego początku, czyli od czerwca 2011 roku w systemie rowery były wypożyczane już ponad 222 tysiące razy.
Niestety rowerzyści niekiedy narzekają i mówią, że jazda po mieście do łatwych nie należy.
Staramy się przede wszystkim spiąć cały system ścieżek rowerowych w jeden system. Chcemy wszędzie tam, gdzie tylko to jest możliwe, zniwelować krawężniki do poziomu plus 1 centymetr, czyli tak, aby można było przejeżdżać bez żadnych problemów. Wszędzie, gdzie się da, usprawnić przejazdy przez skrzyżowania na przebiegu ulicy Ruskiej, gdzie trasa rowerowa przebiega w poprzek ruchu samochodowego. Chodzi o to, żeby porobić także śluzy dla rowerzystów, tak żeby spod świateł mogli ruszać jak najbardziej komfortowo. No i chcemy też doprowadzić do takiej sytuacji, że właściwie w każdej części Wrocławia będzie można komfortowo rower zostawić, zaparkować. Stąd też parkingi dla rowerów, część z nich krytych, szczególnie tam, gdzie mamy węzły komunikacyjne, gdzie rowerzyści mogą przesiąść się na przykład, jeśli mają takie życzenie, do komunikacji miejskiej, co zresztą dzieje się coraz częściej.
Jedno jest pewne, rower we Wrocławiu jest coraz bardziej popularny, a umiejętności rowerzystów są coraz lepsze. Może kiedyś zorganizowane zostaną wyścigi w jeździe do tyłu, a w kolejnym odcinku pokażemy, dlaczego warto kasować bilety w komunikacji miejskiej. Jarek Ratajczak, zapraszam.